Łopatami to nie kopał z okazji 22 lipca, nie?
No raczej nie.
Tylko po coś to ktoś robił, zabezpieczenie czy coś, nie? Jak już się chodzi, to już to...
Widać, kto zainteresowany idzie na końcu.
Nie, no ale jak ukamieniało, mogli tą ziemię odrzucać, nie?
Zainteresowani idą na końcu, a mniej to już są następni.
Ja nie wiem, bo ten kamieniołom to jest kwestia setek lat, może 100 lat wcześniej, nie? No to całe te wsie budowali z tego kamienia. Potem przyszli Austriacy, zrobili te kawerny, nie? To nie ma nic wspólnego jedno z drugim.
Nie no, ale to mogło być jakieś tam...
Bo fortów nie budowali z białego kamienia, nie?
No ale cały Kraków budowali.
Ale wyłapali miejsce takie właśnie skamienione, nie?
Dokładnie. Te wsie.
Bo tu nie wiadomo, czy z portem są kamień.
Cały Kraków jest z kamienia. Wszystkie piwnice, kamienica w centrum Krakowa są z kamienia prawie większość.
Cała skała tu jest. Czy to jest końcówka Jury Krakowskiej Częstochowskiej? Tak, wszystko, wszystko. Natomiast aż dobrze wiesz, nie było ciężarówek dawniej.
Podmurówki, fundamenty.
I furmanką przewieźć na taką kamienicę, to stąd, to wiesz, to była jedna furmanka, jeden dzień, jeden koń.
A to tachali furmankami. Ileś tam tego. No i woził to kurczę nie wiadomo ile, żeby zrobić.
Także oni to z Zakrzówka na Kraków wozili, a stąd wozili na które co robią? To są dwa wojska, nie? Do transportu.
Idzie se tu i go nie widać, no bo to przecież była pusta przestrzeń.
No, to się mogli...
Jakby se tak szli jak my, to by już ich nie było zaraz. A tu se to zwietrzył i...
Właśnie było po to, żeby się mogli... On skąd się tu przemieszczał?
Przedłużyć.
Dlatego też jednego pana przerabiali walizką do lasu.
Przedłużyć
Za późno.
tu się zmywa gdzieś ten, bo ciepło się robi.
No.
Nie wiem.
Kochany. No. No nie, ja wszystko
Będzie śmiało.
Nie, ale masakra strasznie się wyciska.
Bez chuja.
Nie, ale to w sumie jest to dobrze, że teraz doświadczyłam tego, a nie gdzieś na przykład wyżej.
Po co mi się tak martwiłeś? Do kościoła na zdrowie?
A która jest już? Ja tu przestawiłem zegarek. <laughs> 11:23 jest?
Może tak być. Bo jak żeśmy dochodzili, to było za 20. 11.
A byłaby 10 dopiero.
No. Ale można to.
A, to jest takie trzciny chyba.
Dobre, takie ściny są. Znowu. Ściny są dobre.
Udało mi się tu odestrzec wroga, nie?
A tu żadnych bombek nie jesteście, że takie dołki są?
Nie, po bombie coś innego.
Wziąłem sobie ten kompas mapę.
A to Zresztą tu jest specjalista miner.
Miner?
Miner, saper. Zajmuje się.
Widać po twarzy.
Czemu? No nie. To... Armia Zbawienia jakaś to co?
Ile trzeba było masowo wagowo na dany ten <laughs> zrzucić.
Ja się nie wypowiadam.
Motylem jestem.
O, widzę kępę, nie.
No mogli wysadzać, a resztę podami to też. Właśnie takie tereny powinny być na motor,
Tak. Taki teren powinien być przeznaczony na motor.
na rower, na spacery.
Nie, na motor, bo rowery nie.
Ale mówię, na rowery, na spacery powinny być tereny takie właśnie za miastem.
Nikomu nie przeszkadza, najbliższe domy daleko.
Nie przeszkadzać już, a nie on będzie kurczę jechał asfaltem, będzie warczał, będzie.
No nie, najgorszy to jak idiota jeden przejechał z drugim przez nad Rudawą tą ścieżką. Albo przejechał przez Lasek Wolski, ale to już jest też chyba tak. Jest jeden, to jeździ po podgórkach i tak.
Pięknie jest normalnie.
Strasznej ilości kilometrów ładuje po tych podgórkach i jeździ. No tam Pelowi mówi, że jest taki gość, to zna po prostu każdą ścieżkę. On jak z nim wyjechał na to, no to po prostu strach. Bo gość zna każdą ścieżkę po prostu. I on tam ładuje na pamięć, nie?
Tak, zna teren, to może sobie jechać.
Tak.
Ślepo, wie gdzie skręcić, gdzie się zatrzymać, gdzie ma jaki domek.
Ale to też tak, po paru dniach to się znudzi takie jeżdżenie to, nie?